I romanci, i wróżbici rozwinęli w Warszawie potężną akcję propagandową. Naiwnych niestety wciąż nie ma. Jesteśmy w sanktuarium jednego z popularnych kapłanów z wiedzy tajemnej. Jak widać, mistrz jest zajęty. Odwiedzimy tymczasem jednego z jego konkurentów. Codzienna poczta przynosi sterty takich listów. Piszą dziewczęta o złamanych sercach, zaniepokojone lub też zdradzone żony, rodziny zmarłych i zaginionych, ludzie pogrążeni w prawdziwej rozpaczy i w pospolite histeryczki. Na najbardziej zawiłe pytania mistrz odpowiada bez trudu. Do odczytania charakteru z fotografii służy szkiełko latarki elektrycznej. Pozostałe aparaty wiedzy tajemnej również skonstruowane zostały z domowego demobilu. Przypatrzmy się tym oto szczątkom zegara. Któż by przypuszczał, że mogą się one przydać do stawiania horoskopów? A oto przepowiednie przygotowane sposobem fabrycznym. Proponujemy naiwnym, by dla zaoszczędzenia pieniędzy sami skonstruowali sobie jakiś magiczny aparat ze starego rondla lub młynka do kawy. Prorocy, którzy odgadują cudzą przyszłość, nie przewidzieli własnych. Nie przewidzieli tego, że ochrona skarbowa pociągnie ich do odpowiedzialności za ukrywanie dochodu. Pozwoli mistrz, że postawimy mu horoskop. Tak, lenistwo, talent, do łatwych zarobków, układ gwiazd stał się bardzo niepomyślny. Mistrz będzie musiał się zabrać do uczciwej pracy i to jak najprędzej. Gwiazdy nie lubią żartować.